Cześć playerzy, witajcie w najnowszym Kuplay. Dzisiaj nauczymy się utworu Adama Stachowiaka Mamo z okazji Dnia Mamy, tak jak chcieliście. Zaczynamy! Zachęcam Was do kliknięcia subskrypcji oraz dzwoneczka na kanale. Jeśli chcecie kupić sprawdzone, selekcjonowane instrumenty ukulele, które naprawdę są sprawdzane i zatwierdzane przez nas, znajdziecie je oczywiście na naucz się grać kropka p l. Patroni jak zawsze, mega wielkie podziękowania dla Was za Wasze wsparcie. Widzimy się niebawem na live'ie. Wy również możecie zostać moim patronem. Lecimy do akordów. Utwór będziemy grali w nieoryginalnej tonacji. Jeśli byście chcieli grać go w oryginalnej tonacji, musielibyście zacząć od akordu F-dur, ale tak stwierdziłem, że akordy są dość niewygodne. E, mamy akord wtedy F-dur, C-dur, G-moll i B-dur. Także jeśli byście chcieli w oryginalnej tonacji grać, to odnajdźcie sobie te akordy, no i zacznijcie razem z nimi grać razem z oryginałem. A my będziemy grali to od prostszych akordów. Akord G-dur, drugi palec na drugim progu na strunie pierwszej, trzeci palec na trzecim progu na strunie drugiej i pierwszy palec na drugim progu na strunie trzeciej, czwarta struna jest pusta. Akord D-dur, drugi palec na drugim progu na strunie czwartej, pod nim trzeci palec również na drugim progu, ale na strunie trzeciej i pod nim czwarty palec również na drugim progu, ale na strunie drugiej, pierwsza struna jest pusta. Możecie również złapać akord D-dur pierwszym, drugim i trzecim palcem, ale wiele osób ma z tym problem, ponieważ, no wiecie, trzy palce musimy mieć na jednym progu, na drugim progu pod sobą, także jest dość niewygodnie. Ja łapię to drugim, trzecim, czwartym, ponieważ czwarty palec mamy mniejszy, więc łatwiej jest się tym akordem D-dur złapać tutaj. Następnie puszczamy sobie trzeci i czwarty palec, zostawiamy sam drugi, już mamy akord A-moll i akord C-dur, czyli sam trzeci palec na trzecim progu na strunie pierwszej. To by były wszystkie akordy. Zaczynamy grać. Opracowanie do druku dostępne jest dla patronów, także od sześciu złotych miesięcznie już możecie dołączyć do naszej grupy. Zachęcam Was do tego. Opracowanie jest naprawdę proste. Będziemy wykorzystywali tutaj jedno uderzenie w dół i jeden rodzaj bicia akordowego, który zaraz Wam pokażę. Ale najpierw zajmijmy się oczywiście zwrotką. Zaczynamy od akordu G-dur, od razu zacznijmy grać to i śpiewać, bo jest to naprawdę łatwe. Przypominasz film, najpiękniejszy film, dobrych kilka D-dur chwil, tak potrzebnych mi, czuję A-moll i widzę i C-dur, że znowu G. Fotografie, które robił dziadek mój, pamiętają D-dur czasy, kiedy byłaś tu, mamo, A-moll. Najbardziej brak mi i C-dur ciebie. To był nasz pierwszy wers, zabierzmy się za pre-chorus. W pre-chorusie zagramy bicie akordowe. Dół, dół, góra, góra, dół, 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 góra. Specjalnie robię ten oddech, ponieważ on pozwala nam odczekać tą chwilę, zanim zaczniecie grać tą dalszą część tego bicia akordowego. Dół, dół, góra, góra, dół, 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 góra. I jeszcze raz. Dół, dół, góra, góra, dół, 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 góra. Oczywiście podczas śpiewania nie róbcie specjalnie tego oddechu. Dół, dół, góra, góra, dół, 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 góra. Ok, spróbujmy od pre-chorusa, dokładnie te same akordy po jednym schemacie na każdym z akordów. Chcę, byś przeczytała list, który piszę ci.
Już kolejną noc. I znowu G. Bo ty dałaś wszystko mi, a w rękach niebo może być widoczne dzięki tobie. A dzięki tobie umiem. Jak widzieliście już na tym akordzie C-dur, gdzie graliśmy ten schemat, już wchodzimy z refrenem i zaczynamy śpiewać, tak? Także weźmy sobie od razu tego pre-chorusa razem z refrenem w wolnym tempie, ale no takim już, żeby to brzmiało jak naprawdę ten utwór. Chcę, byś przeczytała list, który piszę ci już kolejną noc. Znowu G. Bo ty dałaś wszystko mi, a w rękach niebo może być widoczne dzięki tobie. A dzięki tobie umiem żyć na życie z G-dur. Umiem śnić, umiem kochać i wybaczać, więc wybaczam ci, że cię nie ma dziś przy mnie, bo znowu G. Mam anioła, co D. Jest taki jak ty, Amol. Jest taki jak ty. I jedno uderzenie akordu C-dur, kończy się refren, wchodzimy w kolejny wers. Czy w ogóle wiesz, jak na ziemi jest? Odkąd nie ma ciebie duch. Znowu G. Łapie mnie za skroń, przewraca w myślach, lepiej byłoby, gdybyś to nie była ty. Znowu bicie akordowe, pre-chorus drugi. Proszę dziś, ostatni raz, przytul mnie, jakbym był kimś ważniejszym niż twój syn. Znowu G. Cierpię tu, bo nie mogę już przeprosić cię, a dzięki tobie umiem żyć. Przed refren. Umiem śnić, umiem kochać i wybaczać, więc wybaczam ci, że cię nie ma dziś przy mnie, bo znowu G. Mam anioła, co jest taki jak ty, jest taki jak ty. Znowu akord C-dur, jedno uderzenie w dół i wchodzimy sobie z pierwszym wersem tak, jakbyśmy grali od początku. Przypominasz film, najpiękniejszy film, dobrych kilka chwil, tak potrzebnych mi, czuję i widzę, że fotografie, które robił dziadek mój, pamiętają czasy, kiedy byłaś tu, mamo. Najbardziej brak mi ciebie. I teraz powtarzamy a-moll i C-dur. Mamo, najbardziej brak mi ciebie. I trzeci raz dokładnie to samo ze zwolnieniem. Mamo, a-moll.
Najbardziej brak mi ciebie. I kończymy akordem C-dur. To już cały utwór Mamo. Mam nadzieję, że lekcja Wam się podobała. Jeśli tak, dajcie mi łapę w górę. Naprawdę mi to bardzo pomaga w pozycjonowaniu tych filmików. W ten sposób możecie mi się odwdzięczyć. A ja będę Wam bardzo za to wdzięczny. Napiszcie w komentarzach swoje propozycje do nowych filmików, e, jakie chcecie, żeby się pojawiły na kanale z nowymi piosenkami. Oczywiście czytam to, staram się sprawdzać, jak będzie więcej łapek pod jakimś komentarzem albo będzie się powielał jakiś komentarz z jakąś piosenką, no to oczywiście pojawi się na kanale. Trzymajcie się, playerzy, czekam na łapki, czekam na propozycje i widzimy się w następnym Ukuplay. Cześć!